Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Koleje za sterami Wieczystej Kraków. Jak pamiętamy, ostatnio mieliśmy taki przypadek, gdzie puściliśmy skłotów w świat, no i tutaj mamy tego rezultat. Łukasz Bejger, pięć milionów. Rozumiem, że raczej nas nie stać na ten moment, ale może być tak, że pojawi się, pojawi się ta oferta na wypożyczenia. Na ten moment to nie nasz świat Biedrzycki. Tutaj nie wygląda to źle, nie wygląda to źle, dlatego dodamy sobie Biedrzyckiego do listy. Odbiór piłki, główki, Klemens, Dzięcioł, a raczej nie. Góra, tu jest ten Kośmicki tak samo. O, i Kośmicki. No, na ten moment nikt z zawodników oprócz tego Biedrzyckiego może nie z trenerze. No ciekawe, przecież to ciekawe, przecież Trąbka gra w pierwszym składzie. To jest ciekawe. To jest mega ciekawe, że, że Trąbka chce odejść, jak przecież Trąbka dostaje, dostaje mecze, dostaje gra. Bardzo ciekawa postać Trąbki na ten moment. Jestem troszkę zszokowany, że w ten sposób podchodzi do tego, bo no jest to zawodnik, który gra, który gra ostatnio, wywalczył sobie miejsce w składzie i gra, więc dziwi to sfrustrowanie jego, dziwi to, że chce odejść. No zobaczymy. No w takim razie będziemy szukać zawodnika, który go zastąpi, aczkolwiek to jest bardzo, bardzo mm, ciekawe, że tutaj nie dawał wcześniej sygnałów, nie dawał sygnałów, że nie podoba mu się w drużynie Wieczystej. Ja nie osłabiam zespołu i, i Trąbka zostanie, zostanie w, cały czas w pierwszym składzie, o ile będzie dobrze grał, do czasu sprzedaży. Tutaj na razie ciężko mi na razie powiedzieć, co zrobimy z tym fantem, czy Będziemy, czy zmusimy go do wypełnienia kontraktu, czy raczej nie będziemy chcieli mieć sfrustrowanego zawodnika w swoich szeregach, bo to odbije się na moralach, ale mówię, to ciekawe, bo Trąbka dostał szansę, zaczął grywać regularnie w, w klubie, więc jego żądania są nie na miejscu. Petkiewicz, Bąk, Trąbka, Trąbka przejmuje piłkę do Sobczaka, Sobczak, mocny strzał jeden zero. Tak mówię, no tutaj dość dziwne zagranie Trąbki, no ale rozumiem, że taka jest jego decyzja, musimy chyba ją uszanować. Będziemy szukał zawodnika, który odnajdzie się tutaj w klubie i będzie chętny na rywalizację. Tutaj te interakcje z zawodnikami są słabe pod tym względem, że powinniśmy my jako menadżer móc porozmawiać wcześniej z nimi. Powinno być więcej tych opcji dostępnych, jeśli chodzi o rozmowę, takie mentalne pogadanki. Letkiewicz. Bo też oni są naszym kluczowym graczem, no. Zobaczymy, ile ma spotkań odgrywać, żeby nie być sfrustrowanym. No tutaj przecież grał dość sporo tych spotkań, zaraz stracimy, ale wydaje mi się, że nie dostawał potem szansy, ale tutaj no rozgoryczony jestem. Teraz ja jestem rozgoryczony, sfrustrowany. Ziwec. Ziwec. Podanie, no, dobre podanie do Pasalicza, ale nie w tempo. To znaczy może podanie złe, ale zamiast dobry. Pasalicz, Jaskuła. No i mamy jeden jeden, tam chyba wcześniej faulowany był zawodnik Zawiszy, ale bramka jak najbardziej uznana. Jeszcze błąd Reyesa przy tej interwencji.
Salic, Pasalic zdążył dośrodkować, ale znowu niecelnie. Statystyki, Zawisza lepsza. Trąbka, bardzo dobre spotkanie. No tak mówię, szkoda, że też nie da się odwrócić tego, kiedy już zawodnik chce odejść, że jeszcze rozmawiamy z nim i dajemy szansę, bo to byłoby na pewno dobre dla drużyny. Teraz piłka do Sobczaka, Sobczak na dwa do jednego. Pasalic, jest Trąbka, jest Sobczak, Sobczak, teraz Bargiel, Bargiel. Będzie zmiana, wejdzie Mak, wejdzie Mak za Pasalicza, wejdzie Madibo za Góralskiego. No tutaj Torres za Trąbkę. I na ten moment tyle. Jeżeli e, Trąbka nam wypada, to przecież wiadomo, że będziemy e, go zmieniali. Torres, piłka do Maka, Maczek, mocny strzał Maka, chciał zaznaczyć swoją obecność na murawie jeden z braci Mak. Zivec, piłka jeszcze raz do Maka, strzał z dystansu kolejny raz. Widać, że ręce do modlitwy już składa z trener Wieczystej. Mak tym razem oddał Pietrzakowi i Pietrzak no nie mógł pokonać piłkarza Zawiszy. No, tych strzałów robi nam się całkiem sporo. Maczek, ajajajaj, Maczek już bez strzału Wieczysta po trzecim rzucie rożnym. Przerzut na drugą stronę do Bąka, Bąk od razu do Torresa, Torres ustawia Sobczakowi miejsce na strzał i był blisko zdobycia trzeciej bramki Sobczak w tym meczu. Dobre spotkanie Sobczaka. Jego przejście do Wieczystej to była dobra decyzja dla tego piłkarza. Tutaj widać, że odbudowuje swoją formę strzelecką. Torres, Sobczak.
Madibo zgarnął drugą piłkę, Zivec między dwóch piłkarzy chciał wejść Zivec i odebrać tą piłkę. Madibo, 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 Torres, ajajaj, świetne podanie Madibo, dobrze nadbieg. Ale też Madibo kluczowy zawodnik. Torres, mamy trzy do jednego. Piękna akcja naszej drużyny. Zobaczmy to jeszcze raz. Świetne podanie tutaj Sobczaka do Torresa. Będzie zmiana, zejdzie Sobczak, wejdzie Fidziukiewicz i Karnas Muller za Bargiela. Wydawało się, że duet Trąbka Bargiel to będzie to, co chcemy oglądać i czego oczekujemy po drużynie Wieczystej, ale jak widzicie, niestety piłkarze Wieczystej nie doczekali, nie doczekali e, kolejnego sezonu. E, no i pewnie Trąbka w kolejnym sezonie odejdzie. Fidziukiewicz dopiero wszedł, chce się pokazać kibicom. On potrafi wygrywać te pojedynki jeden na jeden, ale teraz no, coś mu tutaj nie wyszło. Madibo, Mak, próbują przycisnąć piłkarze Wieczystej zawodników, e, zawodników Zawiszy. Tak dzieje się to w tej chwili. Zivec, Fidziukiewicz, Fidziukiewicz i obok bramki. Niestety nie ma podwyższenia wyniku. Była akcja stuprocentowa. Tutaj naprawdę Zivec podaje tą piłkę w tempo. Jest Madibo, strzela i bliski podwyższenia tego wyniku. Też dobre spotkanie Madibo pokazuje się naprawdę z fajnej strony. Musimy, no, widać, że zdominowaliśmy w drugiej połowie Zawiszę. Madibo, w końcu dobry mecz tego zawodnika. Reyes, o dziwo, też dobre spotkanie. Bargiel, Nas Muller tutaj nie miał zbyt dużo okazji. No i Mak sześć jeden. Tak jak Wam mówiłem, będziemy szukać e, piłkarzy,
Dziękujemy. Prosilibyśmy o odpowiedź na parę pytań.
e, będziemy szukać piłkarzy do wzmocnienia. Będę o tym powtarzał praktycznie w każdym odcinku. W każdym odcinku będziemy próbowali znaleźć e, e, znaleźć
Dziękuję za rozmowę.
piłkarzy, którzy może dołączą do naszego zespołu. No i tutaj wiadomość znowu nieobecni, proszę, Madibo Katar jest Meksyk, powołanie Pasalicza, więc no, dzieje się, dzieje się naprawdę. Popatrzmy na transfery, bo tak jak mówiłem, tutaj ważne jest, żeby tych zawodników sprowadzić do klubu. I teraz jeśli chodzi o narodowość, no to Polaków spróbujemy. Spróbujemy Polaków, lewa, prawa strona, lewa strona Marcel Bykowski, ok, Maciej Domański, Gołębiowski, Gutowski, Grosicki, to byłoby coś fajnego. Zobaczymy tego Tafara Made, bo on chyba był słaby, ale sprawdźmy go, jak on wygląda. Mateusz Młyński to byłby ciekawy transfer do drużyny wieczystej. Nikodem Zielonka, Łukowski, Ładziak, Bruno Wacławek, ok, sprawdźmy go. Jeszcze myślałem o Pik, to jest spoko, ale Dominik Piła, Flash Moneta. Chyba tyle na ten moment. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dziękuję Wam za dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.